O bardziej wyraźną informację jak ten znak o zakazie wjazdu w ulicę Pierackiego naprawdę trudno. A jednak.
Gdzie pan jedzie? Gdzie pan jedzie? A tam jest chyba zakaz, jest chyba znaku pan nie widzi? Gdzie? Zakaz skrętu w lewo, zakaz wjazdu. Gdzie pan chce jechać? Zakaz wjazdu jest, zakaz skrętu. Nie widzi pan znaku?
Co dziwi, że na zakaz pozwala wjeżdżać instruktor nauki jazdy. Policja kontroluje ten rejon Nowego Sącza regularnie, odkąd wprowadzono nową organizację ruchu. Trzeba wiedzieć, że teraz ulica Stolarska w stronę cmentarza jest jednokierunkowa. Pamiętajmy też, że jednokierunkowa jest cała ulica Śniadeckich, także ten krótki fragment od szpitala. Kierowcy jeżdżą jednak na pamięć.
To jest teraz jednokierunkowa ulica. Pani wjechała pod prąd.
Do obecnej matrycy.
Jazda pod prąd to teraz normalka. Niestety to jest niebezpieczne, dlatego radny osiedlowy Wojciech Śliwiński chodzi i informuje kierowców.
Przepraszam, żeby pan kierowca na przyszłość uważał, to proszę sobie przeczytać. Nastąpiła zmiana organizacji ruchu i nie można wjeżdżać od tamtej strony w tej ulicy.
Od tamtej strony?
Wolno jechać, ale tylko w tę stronę. Ja sobie przygotowałem taką karteczkę z informacją po prostu uprzejmą dla kierowców, że nastąpiła zmiana organizacji ruchu i żeby oni uważali na znaki, no bo naprawdę tutaj bywa niebezpiecznie.
No właśnie, kolejne auto znowu tutaj próbuje wjechać pod prąd.
Kolejne auto tak jest, no bo nie zauważył znaku, że zakaz skrętów w prawo tam. Tak. Proszę bardzo pana, proszę sobie przeczytać. Nastąpiła zmiana organizacji ruchu tutaj.
A tam
Proszę nie wjeżdżać stąd.
Aha! To którędy teraz się wjeżdża?
Więc teraz od Kilińskiego trzeba wjechać. A jest kawałek.
A tam był zakaz na dół.
Nie, jest normalnie, można wjechać od Kilińskiego.
Niestety trzeba się liczyć z przykrymi konsekwencjami jazdy pod prąd. O stłuczkę bardzo łatwo.
Kurde, co jest? Trzeba się patrzeć do tyłu, nie?
Oj, panie kierowco, pan nie miał prawa wjechać tu od strony szpitala. Będzie kara. Można by się nawet z tego śmiać, bo mandaciki na Pierackiego od rana na wyciągnięcie ręki. Drogówka nie nadąża z zatrzymywaniem kierowców. Przyznajmy się także, że sami zajęliśmy się ostrzeganiem przed utratą pieniędzy.
To jest teraz jednokierunkowa, pan wjechał pod prąd.
Niektórzy tak szybko próbowali uciec z tej ulicy, że nie zamykali nawet samochodu. Oj, dzieje się tu, dzieje.
Niech pan zobaczy znak. Pan zna, że nie wolno tu wjeżdżać?
To jednak nie wystarczyło. Kierowca zignorował informację i wjechał w Pierackiego, a za nim następny samochód.
Zmiana organizacji ruchu nastąpiła ze względu bezpieczeństwa. Tutaj ten zakręt, który Państwo widzą, na tym zakręcie bardzo łatwo dochodzi do kolizji, może dojść do kolizji z samochodów jadących nie swoim pasem, z samochodami wyjeżdżającymi z ulicy Śniadeckiej.
Tak naprawdę zmianę organizacji ruchu wynegocjowała Rada Osiedla. To państwo byliście za tym, żeby tutaj wprowadzić właśnie taki ruch jak teraz.
Tak, ale myśmy się opierali na zebraniu osiedlowym, które miało miejsce w lutym. Myśmy przez pół roku czy więcej trochę interweniowali w zarządzie dróg, żeby oni się po prostu do tego ustosunkowali. I oni w końcu na naszą propozycję po konsultacjach z Policją Państwową przystali i ta zmiana została 2 czy 3 tygodnie temu wprowadzona, z tym, że ludzie są nieprzyzwyczajeni.
Rad nie rad, trzeba się jednak do nowej organizacji ruchu przyzwyczaić, bo zacznie nas to słono kosztować.